Cześć, dzień dobry, z tej strony Oskar 8109, zaczynamy. Zapierdalamy do Luigiego. Klasycznie, dawaj furę, Menelu. Pierdolona słuchawka. Wypierdalaj. Nowa muza w ogóle, wgrana. Paris Platynow. Gena Passata. Skata. Dobra, kurwa, zamknij pizdę. Pump Action Pimp. Kurwa, nie pamiętam tej misji, co z niej wchodziło. <coughs> Pierdolony kaszel.
Some Diablo scumbag has been pimping his scuzzy bitches in my backyard.
Kurwa nie.
Go and take care of things for me. If you need a piece, go around back of Ammu-Nation opposite the subway.
Cutscenka się zbagowała. Macie oto profesjonalna gra. Kurwa, ma już zaraz 20 lat. Kurwa no. Muszę pominąć, bo kurwa nic nie zrobię. A dobra, to chodzi o to w tej misji, żeby zajebać jakichś pedałów. Się wożą kurwa na moim terenie, szmaty jebane. Chodźcie tu kurwa. Jadę w mojej bryce kurwa. Posłuchajcie se muzyki kurwa. Nowa wgrana. Zobaczcie, czy flashback w ogóle coś jest. A kurwa, przepraszam, nie. Źle zrobiłem. Zamknij pizdę kurwa. A zapomniałem, to trzeba było iść na tyły. Wypierdalać. Wypierdalaj. I teraz zrobimy taki mały myk. Zajebę to auto. Cisnę na tych frajerów. Wypierdalać. Ha, tfu! Kurwa, poplułem się. Jebać policję. Kurwa, bo prawo autorskie dostanę, ty dziwko jebana. Macie Parysa Platynowa. Chodź tu, kurwo. Kurwa, jeden ma shotguna. Zapomniałem.
Zaliczone. Kurwa, wypierdalaj. Mam Uzi. W końcu. Ciśniemy do Luigiego. Pistolet jest dostępny teraz w Ammunition, czyli w amunacji. Jak to na polskie kurwa przetłumaczyli, to jest zjebane. O kurwa, nie ta misja. Nie. Nie lubię jej.
The policeman's ball is being held at the old school hall near the Callahan Bridge, and they'll be looking for some old school action. Now, I got girls all over town walking the street. Get them to the ball. They'll make a bundle. Get as many of them as you can before the cops drink away their green.
Powiem wam jedną rzecz. Nienawidzę tej kurwa misji. Nie wiem kurwa co za debil ją wymyślił, ale ją przejdę za pierwszym razem i wam to udowodnię. Gdzie są te jebane szmaty? Tu jest, tu. Tu wystarczy, że tylko 5 zawiozę, albo 3, chuj wie. Nie pamiętam ile. Kurwa, jak ten kater mnie wkurwia. Ale muza. Kurwa! Pierdalać! Za mną szmaty. No wbijaj kurwa! Bo ci wyjebę. Dobrze kurwo. Di. Ale pierdolnie.
Ale basiki mam w uszach. Ja pierdolę. <laughs> Siema kurwo, wsiadaj, bo ci wyjebę. Kurwa, jak jeździcie? Pojebani jesteście. Chorzy jacyś, kurwa no, ludzie. Ja tu ładnie jeżdżę, a oni się wpierdalają mi. W robotę, kurwa, jeszcze. I ja powinienem tu zrobić jakąś czystkę, kurwa. Na tym mieście, bo to jest masakra, co tu się dzieje. Tak samo z policją powinienem zrobić czystkę. Chuj, zrobi się z nimi potem, po odcinku. Wypierdalać. Jebać policję, kurwa, już mnie szukają pedały.
Dit travail, qui dit taf, te dit les thunes,
Chłaj, chłaj, kurwa, po jakiemu to jest to chuj.
qui dit dette, te dit huissier, lui dit assis dans la
Powiedzcie, że teraz dobrze, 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 jebać policję, wypierdalać.
te dit deuil, car
Prawie bym cię, kurwo, potrącił, wsiadaj do tego wozu. No kurwa!
dit tiers-monde, qui dit fatigue dit réveil, encore sourd de la veille, alors on sort
Wsiadaj. No, proszę bardzo. No i teraz utknąłem, kurwa, no. Wypierdalać. Ale pierdolnie! Ale pierdolnie basem. Słuchajcie. No, ale jebło. Kurwa mać. No nie. No kurwa, kolejne auto rozjebałem. No już coraz bliżej jestem, no wsiadać, kurwy. Wypierdalaj. Wsiadaj, bo czasu nie ma. Nie wkurwiać mnie, dziwki. Łe, tylko dwie zostały. To chuj z nimi. Jakby miało to usunąć, to zrobię całe. Ja tak tej misji kurwa nie lubię, bo to jest popierdolone. A przynajmniej przeszedłem. Dziwki nie idę potrącić akurat. Ja bym chciał to zrobić. Wypierdalaj z drogi, jak kurwa chodzi. No i zarobiliśmy około 3000 dolców, zajebiście. I Luigi skończony. To co? Joey? To Joey'ego ciśniemy.
Może zrobię strumyka później, jakbyście chcieli z GTA 3. Zamiast odcinka. To będzie strumyk. A ja nie wiem, bo nie mam aplikacji jednej.
Hey, I'm bored. When you gonna drill me?
In a moment, sweetheart. I got a little business to take care of. I got a little job for you, pal. The Forelli brothers have owed me money for too long, and they need to be taught some respect. Lips Forelli is stuffing a fat face in the St.
Pokaż cipę garbata, kurwo.
Mark's Bistro, so steal his car, take it to 8 Ball's Bomb Shop up in Harwood. You know 8 Ball, right?
Pokaż cipę garbata, kurwo, a nie stoisz jak ta szmata.
Back and watch the whole show. It up, you won't be in forever.
Siedzisz znaczy jak ta szmata. A, wiem co to za misja. Ona jest w chuj łatwa. Jak ktoś mi powie, że jest w chuj trudna, to mu nie wiem. Kurwa, to jest naprawdę zjebanym idiotą. Jeżeli ktoś by powiedział, że to jest naprawdę trudna misja. Jak ja ją przychodzę za pierwszym razem zawsze. Tylko kiedyś się z tym pierdoliłem, bo nie wiedziałem, jak to przejść. Miałem kurwa znaczniki, a tu kurwa ledwo co widzę kropkę. Bo gram na telefonie akurat. Jakbyście się pytali, jaki telefon mam, to LG K10 2017. No i patrzcie, o co teraz chodzi. Bierzecie furę, podpierdalacie mu ją. Tylko nie uszkodźcie. To jest moja porada. Kurwa, ale zaparkowałem tego złoma. No, nie uszkodziłem go. Jedziecie do A-Balla. Podpierdolić mu bombę i go wypierdalamy w powietrze. I tam chyba jest nawiązanie do tego Till you explode. Nie pamiętam kurwa jak to się nazywało. It until you explode. O! Przypomniałem sobie. Jest tam znaczek, bo tam jest kurwa napisane, że jak wpierdolisz, to wybuchnie. Chyba dobrze to przetłumaczyłem kurwa z angielskiego, byłem chujowy. Kurwa, bo prawa autorskie będą, drzewko. Drzewko, kurwo. Gdzie mi tu kurwa? Jebać ci. No i patrzcie, za pierwszym razem. Patrzcie, nie rozjebę tym razem autka. Będę jechał spokojnie. <clears throat> Zapamiętajcie, nie odpalajcie bomby kurwa w czasie jazdy, bo możecie wypierdolić w powietrze. Dopiero odpalcie kurwa jak będziecie na miejscu, bo wyjebiecie w powietrze po prostu.
Dobra, patrzcie teraz. Za pierwszym razem, kurwa, misję zrobiłem. Haha. Kto jest Bogiem? I kto jest, kurwa, Bogiem? No ja jestem Bogiem. Jak ten katar mnie wkurwia, że to jest chuj. No wsiadaj. Eat till you explode. Widzicie Marcos Bistro. To jest chyba do tego nawiązanie. To było chyba jego ostatnie żarcie. 10 koła, o kurwa. Bogaty jestem. Kurwa, odbykło mi się. Kurwa, policja mnie szuka. Co to, jeszcze jedną misyjkę? Wypierdalaj. Kurwa, zamknij mordę, head jebany. Ale muza! Jedziemy, kurwa. Jeszcze jedną misyjkę zrobimy. Okej, ładne parkowanie. Piękne parkowanie oczywiście. Nie pamiętam, o co chodziło w tej misji. Kurwa. Nie pisz mi.
Chunky Lee Chong is pushing spank for some new gang from Colombia or Colorado or something, I'm not really sure.
Kurwa, teraz będę musiał to wycinać, ja pierdolę.
Who needs details? Anyway, he's got a noodle stand down in Chinatown. That rat has sold his last stir fry. I want you to take him out. If you need a piece, go around back of Ammunition opposite the subway. Sort yourself with a nine. You know where it is, right? Well, remember, just watch your back in Chinatown. It's triad territory.
Dopiero chuj mi odpisał, jak ja pisałem do niego, kurwa, chuj wie ile, bo nie chcę teraz sprawdzać, ile się nagrywa, bo chcę zrobić misję. Zaraz, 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 zaraz. O co chodzi, kurwa, w tej misji? A żeby takiego jednego frajera rozjebać, to patrzcie, o co teraz zrobimy mu, kurwa, za dyma. Podpierdolę mu auto. I do wody. Twój stary wypierdala przez okno. Twoja stara kręci dupą jak napęd DVD. Zamknij kurwę. O, ukryta paczka. 1 na 100. Ale fart. Nawet nie wiedziałem, że tu jest. Bo dawno nie grałem w GTA trójkę. Miałem przerwę. Zaraz. Mam pompę! Chodź tu, kurwo. Teraz patrzcie, co odpierdalamy. Gonimy szmatę. Patrzcie, niech wyjdzie.
10 koła zarobione. Gdzie? Tak się to przychodzi. Kurwa, goni mnie pedofilia. Jeszcze jedną misyjkę? A, zrobię jeszcze jedną. I kończymy.
Tonight, shake it up all night. Shake it up tonight.
No kurwa, właśnie to. O nie, ja to pamiętam.
All right, we're gonna hit the payroll van. It leaves the edge of Chinatown every day. Bullets won't even dent the van's armor, so get a car and ram it off the road. Now hit it hard, and the punk-ass security guard should bail. And take it to the warehouse at the docks, and my guys are gonna take over from there. Now, it won't be doing its rounds all day, so don't hang around.
Kurwa, jak ten pasek mnie wkurwia, że to jest masakra. Weźcie mi go, bo zaraz wkurwię się. Albo zedytuję, to i nie będzie paska yellow. Ci mi lepszy.
Tell me that you stay the night.
Hola, hola, wypierdalaj z mojego pola. Kurwa. I patrzcie, jaki teraz damage będę mu zadawał. Myk, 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 bang, bang. Laputach, skurwysynu, chuj ci w dupa. Hola, hola, wypierdalaj z mojego pola już, kurwa. Bo cię kurwa odholuję.
Shake it up tonight. I said shake it up all night. I now shake it up tonight. Tell me that you love me. Tell me that you stay the night.
Mam większe auto, szmato.
Shake it, baby.
Boję się pali? Pierdalam. Kurwa. Zakończymy na tym odcinek. Bo już jest i tak trochę długi. Botoksem bary. Elo, elo. Gdzie znikasz ty? Wypierdalaj. Zaraz, zaraz, bo tu jest znajdźka, to ją zabiorę sobie przy okazji. Już dwie. No już mamy 36 tysięcy. Kurwa, jak tym się prowadzi, ja pierdolę.
Jedziemy do mojej meliny, kurwa. Pokażę wam wnętrze, jak wygląda. Mam zajebisty telewizor nowoczesny. Plazmę, kurwa, funaj, funaj. Patrzcie sami. To jest plazma, kurwa. Nie stać was. Tam mam pralkę i kurwa... Chuj wie, co to jest. I łóżko. Idę spać. Kurwa, zawsze się buguje, ja pierdolę. Pierdolona gra. No to co? Kończymy to. Elo wszystkim. Do zobaczenia. Do następnego. Siema.